Halo, czy ty jesteś halo? Halo.
Antek.
Zosia. Milena.
Antek. Kajtek.
Mikołaj.
O, o, o.
Ja jestem Antek i on jest Antek.
I pani się nie mylą.
Tak. Nie, bo my jesteśmy ze tej samej grupy, czy z tygrysków, a oni są ze innej.
No,
Ze innej grupy. Ze tej grupy oni.
Z tej grupy właśnie.
A tam są A my już mamy 6 lat i jesteśmy w zerówce.
A my jesteśmy z tygrysków.
A ja mam 5 lat i 5,5, czyli mam prawie 6.
Co już niedługo mamy w takim razie?
Nowy rok.
Nowy rok. I po czym można poznać, że ten nowy rok się zbliża?
Po tym, że się kończy grudzień
I się kończy tą ważność tego grudnia.
No i jeszcze się kończy kalendarz.
W jaki sposób się wita nowy rok?
Puszcza się fajerwerki.
Co jeszcze?
No ja lubię puszczać
I jechać na wycieczki.
Ja bardzo lubię puszczać fajerwerki.
I można jeździć na łyżwach.
A chyba nikt nie zapomniał o zimnych ogniach.
Antek?
I na Sylwestrze wszystko wybucha.
Aha. Co robicie w Sylwestra?
Ja tylko oglądam fajerwerki jak
Ja też. A ja piję piccolo.
Robię fajne rzeczy.
Na przykład jakie?
Na przykład takie imprezowe, robią jakieś imprezki czy coś, nie?
My tylko puszczamy fajerwerki.
Takie ogromne fajerwerki, takie...
I też zimne ognie.
takie Bardzo, bardzo grube.
A do to, że jeszcze Można pić piccolo.
I zimne ognie. Ja piję albo morelowe, albo wiśniowe, albo jakieś kiwowe, albo truskawkowe.
A ja piję Kubusia.
Słuchajcie, skoro zbliża się nowy rok, to jak myślicie, jaki on będzie?
Śmieszny.
No trochę taki śmieszny, bo może być jeszcze śmigus dyngus, bo się, no bo będzie, po zimie będzie jakby wiosna.
Marzycie o podróżach, gdzie byście chcieli jechać?
I ja chcę wyjechać do dżungli i popatrzeć na świat.
Mikołaj?
Ja do zoo bym chciałem jechać. A moja mama ze mną marzy do Krakowa.
A ja
chciałabym jechać na plażę.
I jechać i poznać i jakieś tam sikierki czy coś takiego, nie?
Co byście życzyli innym w nowym roku? Na przykład swoim rodzicom.
Ja swoim rodzicom bym życzył, żeby mieli dużo pieniędzy i żeby byli radośni.
A ja bym chciał, żeby mieli rodzice dużo kasy i to mi coś się spodoba, to kupimy.
A ja chcę, żeby moi rodzice byli bogaci.
Ja chcę, żeby moi rodzice się nie kłócili.
Ja też chcę, żeby moi rodzice się nie kłócili.
Ja nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem. Szczęśliwego Nowego Roku!